Siemaneczko, jestem PawloS. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w BF-a. Mam nadzieję, że wam się spodoba, ja się dopiero uczę tej gry. No to lecimy. Kurwa. Ajajaj. Ajajaj. Nie ma tak się dopiero uczyć takiej gry. No dobra, patrzcie, odpierdolimy go. Oj, lecił. O ty kurde. Dało się kiedyś. A, latało się na dodowym, tak. Łatwiutko. Tutaj. O, tutaj patrzcie teraz to. Jeb, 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 jeb. A to kiedyś przechodziłem, tylko nie miałem pobranego całego. O, uciekł. Dobra, dobra, na pożanka zginął. Mamy troszkę też, dostaliśmy. A nie ma źle. Aha, my przeatakujemy teraz ten. Mamy bombowca, mamy chronić, ja tych bombowców nie rzuciłem. Bo coś troszeczkę nie ogarnąłem. No przecież musimy kontynuować misję. Dobra, zawracamy. Lecimy go. Lecimy z nim. Dawaj, dawaj. No dawaj, cieniasie. Dobrze, dojechamy. To jest kampania, to jest offline jakby co. Tutaj. To trzeba wyeliminować, bo to trochę nam przeszkadza. Chyba trafiłem, nie? Tak jest, ani razu. Góra. Uff. Uff. Dobra. No żeby się ze swoim nie zdarzy, bo trochę lipa by była. Nie ma, nie ukrywam. Dobra. <coughs> Kurwa, mnie kaszle, sorry. Dobra, dobra, lecimy. O, już po tobie, koleżko. O, chyba że nie trafiłem. Trafiłem. To bym nie trafił. O, teraz na ciebie popolujemy. Oj, troszeczkę mnie uszkodził, naprawię się. Dla pewności siebie. Dobra, nawracamy, nawracamy. No kurwa, no myślę, to nie taki hura bura. Dobra, po... Dobra, zrobimy teraz taki bombard trochę. Tylko... Dobra, góra. Góra, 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 góra. Góra. Kurwa. <coughs> Znaczy kurczę. No i tak muszę powtarzać, no już. Kurwa będę, jak nie nagrywałem, to nie szło. Jak zacząłem nagrywać, to to jest lipa totalna, naprawdę. Dobra, kurwa. Teraz to się musi udać. Zostawcie moje bombowce.
Dobra. Tutaj tak cyk i do góry. I tutaj. Dawaj tego lamusa tutaj, bo mi bombowca niszczy. Aha, super, no. Dobra. Mamy go. Taktycznie wzięty. Dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, pocelujemy troszkę. Dobra. Dobra. O, ty chamie. Już nie żyjesz. No tylko jeden bombowiec przetrwał, no nie wierzę. Dobra, zginęli. Bronimy bombowiec. Dobra, uda mu się. Piękna sprawa. Jeden na plerach, nawet więcej. Tam puścimy te rakietki. Rakieteczki. Dawaj, dawaj. Chyba nie trafiłem ani razu. Chwila, tak to spróbujemy. To się musi udać. Trafiony. Potem już nie trafiony. O! Chwila. Dobra, zniszczony. A, mam mało życia, o kurde. Znaczy no, to jest jeszcze od cholery życie, ale jednak. Dobra. Pełen gaz, pełen gaz. Gonimy gościa, on już jest na dobicie. Przykro mi What, jak dobrze lata, ty. No nie wierzę, zaś się rozbije, to będzie dramat. Dobra. O, ten jest też na dobicie. To trzeba trafiać. No nie trafiam, no jestem lamusem. Kurde. No. No nie wierzę, no. No w końcu jest tysięczny. Oj. Tysięcznym razem chłopa odstrzelić, nie? Dobra, zrobimy też takiego trika. O, żeśmy się minęli. Akrobacje. Piękne akrobacje. Dawaj, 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 dawaj. Już go mamy. Go. Ale skubany robi teraz. Co on tworzy?
Są nasze bombowce! Nie dopuszczaj do nich szkopskich myśliwców!
<coughs> Sorry za kaszel. Takie czasy. Takie czasy nastały.
Strona pelotna Galaktyka! Zajmij się nią, jak będziesz wolny!
Dobra. Nóż.
Samolot prowadzący spada!
No. Jakbym sam sobie zniszczył, to na pewno spada, nie? Nie, już tą misję powtarzam któryś tam raz z kolei, to muszę skończyć teraz. No to oszaleję. Dobra, musimy nawrócić. No z plerów ich będę bił. A z plerów jest łatwiej. Zawsze z plerów jest łatwiej. Dobra, jestem gotów. No nie no, zabił nam myśliwcy. Nawet dwa. No nie wierzę.
No nie wierzę w to, naprawdę, to jest dramat. Kampanię na po prostu poziomie nie umiesz przejść. Nie, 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 nie. Dawaj, góra! Nie, może żaden z bombowców nie przetrwa do bombarda. No po prostu ćpię. No jeszcze jest szansa go uratować, nie? Tego tutaj bombowca, wystarczy tylko tego tutaj hama. No my też. No z nas też, nie? O, Matulu, Matulu. Dobra, giniecie teraz, kurwa. Wkurzyłem się. Jeden zdjęty. Na daleko ładujemy amunicję nieskończoną. Celujemy. Zdjęty drugi. Tego by się przydało zdjąć w końcu, bo już za długo lata. Już nie ma go. Teraz tego. Kurwa, mi teraz idzie. O Jezu. Aha, myślałem, że mi rypnie.
Musimy pozbyć się obrony przeciwlotniczej!
Ale jak oni tak skręcają, a ja nie umiem. To mnie to irytuje. To nie tak hop siup. Ochrona przeciwlotnicza. No ja wiem, że to takiego istnieje, ale ja nie trafiam. Ja po prostu jestem lamusem trochę jeszcze. No dobra, bardzo. Jestem lamusem w tą grę. No zaś nie trafiłem. Oczywiście, tylko ten gość, co jest za mną, czyli bot, trafia, a ja nie trafię. No, poziomie easy. Ja nie umiem latać samolotami. <coughs> Co tu dużo mówić? Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Kurwa. Znaczy, kurde. No, teraz. Nie no, masz już przesrane, gościu. Dobra, rakiety włączam. Się zdenerwowałem. O, ty, na plery? O, tam jest przeciwnik, który już... Spoko, Beniu, pato. Łapie. Nie tak się latało. Nie takie rzeczy się robiło po pijaku ze szwagrem. Przecież przytrzymał. Pięknie. Aż pała mięknie. Dobrze. Dawaj tych frajerów tam zaraz. Tylko nie swojego! Dobra, jeden zbity. Drugi bity jest teraz aktualnie. Krwawi już, znaczy jest w płomieniach. Nawrót, AK Paweł, PawloS. Dobra. Gościu, giniesz. Zginął. Teraz tego, teraz trzeba troszeczkę uprowadzić. Dobranoc. Teraz tego. Dobranoc. No nie no. Trzeba chronić teraz lewego bombowca. No, trafiamy, trafiamy.
A nie w swoich. Dobra, nawracamy. Się musimy naprawić. Nawracamy, naprawiając się. Kozak, kocur. Co tu się dzieje? Pięknie. Żeby to była zakończona misja? Tak. Wcześniej nie mogłem zakończyć, bo nie miałem pobranego całego BF. Co? Mam nadzieję, że przeżyjemy, bo to słabo trochę by było, jakbyśmy nie przeżyli. Nie no, naprawdę, gierka jest zacna. Mi się podoba. Tylko muszę się jej troszeczkę nauczyć, no nie oszukujmy się, bo to pierwszy raz gram w taką, nie wiem jak to, strategiczno strzelającą.
Samolot był już wrakiem.
Dobra, posłuchajmy dialogów.
Zarył nosem w ziemię niczyją, pół mili na zachód od miejsca, w którym ja wylądowałem. Wilson, biedaczek, nie zdążył wyskoczyć. Miał pecha. Ale i mnie nie brakowało.
Czyli nasz kompan zginął. Szkoda. Czekaj, czy my wisimy? A nie, na spadochronie, uff. Przepraszam. Shit. O nie. Muszę podnieść... Dobra. Spróbujemy, nie wiem, o co w tym chodzi. Pewnie musimy stąd wyjść jakoś. A. Podpowiedź. Rzuć wabik, aby wróg opuścił stanowisko i pozwolił ci przejść. Rzuć wabik pod C. Jep. Co już? Mogę wychodzić powoli? Co teraz? Wychodzę niby, nie? Ale... O, ja z łopaty mu wywalę! O, ale sztos! A mu jebnę. Jeb go tam na łeb. R, R, R. Spierdalamy to tutaj. Dobra. Eliminacja wrogów broniąc się walką wręcz w sposób zabijania przyciągającym najmniej uwagi. Okej, pod który mamy broń? 2, 3. Pod 4 czy pod F? Nie. A, ustawiam tu metry. Okej, okej. Dobra. Są tego. O kurwa. Dosyć blisko stoi, dobra. Po cichutku. Nie ma tu nikogo chyba. Nie, dobra, zejdziemy frajera. Nie będzie nam jakiś ciul tu podskakiwał, nie? Dobra, idziemy.
O kruca! Spokojnie. Masz z rewolwera w łeb. Kurwa. Gardło boli. Czekajcie. Dobra, w łeb.
Posłałem na tamten świat paru Niemców i ruszyłem na zachód, ku naszej stronie frontu.
To lecimy, nie? Musimy wrócić na pozycje sojusznicze. Ciekawe, gdzie są te pozycje sojusznicze. Aha, dobra, dobra. Czekajcie, bo tu mam zamknięty teraz ten teren. Trochę zdupiłem. Dobra, dobra, uczmy się. Aha, zmęczyłem się strasznie. Dobra, pobiegniemy z rewolwerem. Czekajcie, czy tu, nie wiem, zlutować coś trzeba? Nie, nie trzeba. Sorry, tak dla mnie, bo niektórzy będą tu doświadczeni i się zaraz ze mnie śmieją. Czyli biegnie sprintem, to najgorszy sposób poruszania się, poruszać się cicho, przejść do pozycji kucznej.
Od brytyjskich linii oddzielały mnie niemieckie okopy i KM.
Kurde, kuczącej.
No i na oko jakieś pół populacji Berlina rwących się do walki żołnierzy.
A, jedzie samochód jakiś, uwaga. Dobra, kiedyś w PUBG. W krzokach siedzimy. Czekaj, sprawdziłem te 300 metrów. Nie wiem, co to kurde daje. Są to jacyś przeciwnicy, czyli coś tu jedzie? Nie, to tam jedzie. Dobra, dostrzec wrogów pod Q. Tam jest jeden. Tu mają jakiś bar. Tam jest też jakiś. Ale my podejdziemy sobie tutaj pod tego kolegę. Tylko on jest chyba sam, nie? Tak mi się wydaje. No mówię. Dobra. Dobra, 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 ale farcik.
Mój szczęśliwy dzień.
Tu jest drugi.
Brytole zamiast strzelać do Niemców, zasiedli do herbatki z ciasteczkami. Musiałem przedostać się na naszą stronę przed ponownym rozpoczęciem ostrzału.
Mhm. Ale gdzie jest nasza strona? To weźcie mnie tutaj. Nie wiem, czy ktoś mnie poinstruuje. Chyba tam jest nasza strona, na W. Tam jest jakiś znacznik. Dobra, to idziemy powolutku. Gdzie żem tu było? Dobra, tu. Dobra. O kurwa. O kurde. Nie no, zepsułem. Zepsułem totalnie, nie? No nie, no nie wiem, czy mnie będą atakować. Mam przesrane.
Dobra. Dobra, dobra. Nie, no. Jak to nie wychodzi? Nie wchodzi to, no. Chwila. Ustawienia, bo mam za mało te opcje sterowania. Pojazd czuć żołnierz, dam sobie dziesiątkę. Dobra. Teraz, patrzcie teraz na te heady. Co? Co, skąd? No gdzie przez ścianę? To co oszustwo. Przez ścianę będą strzelać. Nie, no nie, no nie. Da się jakoś leczyć w tej grze? On tu wszedł. Kiedy? Dobra, biegniemy. Ujo, dobra. Wola Boga. Dobra. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Może się jakoś to uda zrobić biegiem. Dobra, O ty kurde chamie. Tu są baraki. Czy coś ten deseń. O ty kurde. Dostał, dostał. Kurde, ładuje. Schodzi. No nie, no muszę go prosto na łeb. Dobra, na łeb gościa. Tak będzie łatwiej chyba z karabinku, nie? Nie, no nie widzę w ogóle gości w tej grze, naprawdę. Dobra, lecimy. HP się samo regeneruje, ale sztos. Dobra, spróbujemy od tej strony teraz nie pozaskakiwać. Tam jest. Gdzie mnie tam? Wypadł do spania. Chyba wszyscy. Słuchajcie. Bo teraz słabo będzie. Ja będę bez karabinu. Tu wszyscy mieli karabiny takie. Nie no, same też. Tu cerki chyba. To są, nie wiem, nie znam się. Jak ktoś się zna, to niech w komentarzu napisze. Ale chaotyczna gra. Dobra. Trzeba to zabrać i lecimy. Do W. Lecimy tutaj okopami. Chyba tym razem dobrze mówię.
Okopy były pełne najlepszych cesarskich żołnierzy.
No. O, super, super, żeś to zrobił. Mogłeś po cichu wejść.
Spodziewała się z innej strony.
Dobra, mogłeś wejść cicho, ale po co? Ło! Od tu lewej, co? Jakieś kroki od góry. O ty kurde. Tu są cwaniaczki. Co jest? O, skąd? Ja pierdzielę. Jak mi już amunicji brakuje.
Nie, nawet nie wiem, dlaczego ja tu wszedłem, nie? Oni o mnie... No wiedzą, bo widział mnie już tam. Dobra, barakami do przodu. W łeb prosto. Dobra, spieprzamy stąd, ty. Nie będę się strzelał.
Cin niemieckich KM-ów za plecami zachęcał do trzymania głowy nisko.
Uciekamy. Dobra, pistolet do łapy.
Ziemia niczyja była labiryntem drutu kolczastego, trupów i rumowisk.
O matul. Lecimy, lecimy. Tu jest chyba to.
Mimo to zdecydowanie zmierzałem do celu.
Jest!
We wraku znajdę...
Cel! Mamy to. Ale lamusersko, ale mamy to. Ja pierdzielę.
O, Wilson, musimy iść, to ziemia niczyja. Już!
Wilson?
Nie dam rady!
Czy to... Czekajcie.
Kurde.
Czy to jest ten, co strzelał, czy... Nie, ten, co ja gram, to jest pilot.
Wybacz mi.
Bodajże.
Przecież obiecałeś dowieźć mnie do domu. Nie tak głośno. Mówiłeś o medalach. Mieliśmy być bohaterami. Ja nim nie jestem. Ale dałeś mi słowo. Obiecałeś mi to. Albo jesteś w porządku i mi pomożesz, albo kłamcą i strasznym draniem, który skończy to patrząc mi w oczy!
Uuu. O. O nie. Czy on go...
To co? Jak będzie? Wykładaj karty na stół, Blackburn.
Ciekawe, jak to się skończy. Ulala. Na psychę wszedł.
Nie jesteś George Rackham, prawda? Nie jesteś synem hrabiego Windsoru. Aż taki naiwny nie jestem.
O, jakie odkrycia.
Dobra. Wynosimy się stąd.
No, przed chwilą chciał go zabić. A teraz go wziął ze sobą, nie? Czy my teraz idziemy z nim na plecach i będziemy się strzelać? Zarąbisty plan, powiem wam. Wróć na pozycję sojusznicze, super.
Stracił dużo krwi. Jeśli miałem...
A na kucaku się chodzi na X, a ja na kontrolu.
Niemieccy szturmowcy idą ku naszym liniom.
A nie, na kontrolu też.
Niemcy znani są z tego, że łatwo nie ryzykują. Robili wszystko, by nas złapać.
Dobra. Tylko powiedzcie mi, jakąś broń będę miał? No tak iść. Nie ukrywam, że...
Unikaj reflektorów. Oświetlone miejsca mierzą KM.
Mhm. Dobrze, dobrze. Nie, tu jest czołg, no. Czy tu są... Nie, tu są reflektory, no. Nie, no ja stąd idę. No właśnie, no właśnie. No ja stąd teraz nie wyjdę. Już powiedział mi, że reflektory są tego namierzone, ja poszedłem do reflektorów. No już kurwa. Nie wierzę, no. No tu nasz żołnierz jest. Dobra. Walić to. Na pałę.
No tu
Nasi chłopcy wezmą nas za nie.
Dobra, przez O ja, nie, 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 ja tak wybuchnąć nie chcę. Kurde, no, sorki za meska. No dobra, idziemy. Dobra. Kurde. Trochę Lipton, bo czuję, że zostanę za chwilę zbombardowany. Ale jak kurczę, to jestem ponoć niewidoczny. Czyste IQ. O kurde. O kurde, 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 kurde. Sorry za snapa. Bo profesjonalna nagrywka po 30, po iluś tam miesiącach. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy odkryli nas teraz? No nie wiem, co się stało. Nie. Co się dzieje, kurwa? Już nie doszedłem jeszcze do punktu.
Wilson powiedział, że jestem kłamliwym sukinsynem.
<laughs>
Pomogłem mu, bo właściwie uważałem, że chyba ma rację.
To jest super. Ej, to czy ja też jestem, bo ja gram tą postacią.
Choć ciężko mi się z tym pogodzić.
<laughs> O ty kurwa gnoju.
To najprawdziwszy bohater! To nie jest żaden bohater. To kłamca, złodziej i zwykły oszust.
Myślę, że miałem napisane na kasku.
I odpowie za swoje czyny.
A dobra, nie będę mówił. Co myślałem, że mieli napisane. Jeszcze od złodziei wyzywa, no co za...
Tak jest, Blackburn.
O, o, o. No bez przesady, panowie. Mogliby go dopuścić. Jeden na jednego by było. Ej, no ja bym się nie poddał, no weź, no ziomeczku, bijemy się. Ale mnie wciągnęła ta kampania. Ile w ogóle ona ma tych godzin do przegrania? Bo to raczej są określone godziny danej gry, nie? Znaczy no, pila za oko. Co to się teraz tutaj?
Z powrotem na farmę, co?
No już jest po wojnie, czy co?
Jeszcze wstawię się za tobą w sądzie wojennym.
Czy po czym? Nie wiem, no.
Może coś wskóra?
Kurde.
Wątpię, ale dzięki.
Zaczął grać w grę, w której nie rozumiem, no super. Cały ja. O co jest? Nie wierzę, ty!
Wilson, potrzebuję strzelca!
Tutaj! Ja! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony!
Nie no, ziomeczku, no to, a ty jesteś nieżywy.
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu!
Nie no, jeszcze go ukuli, nie? O, dobrze, że trafił tego.
Jazda, ruszajmy.
Kajdanki. Dobrze, moi drodzy, tym akcentem zakończymy. Będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie chcieli go obejrzeć, także do zobaczenia w następnym odcinku.
Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Trzymajcie się i no i cześć.